No witajcie kochani. Dawno nie było filmu właśnie u mnie z ciepłej zimowli. Sporo, sporo się dzieje, ponieważ teraz jest najgorszy okres dla wszystkich egzotyków, które właśnie zimujemy w domu, ponieważ tego słońca jest niby trochę więcej, ale rośliny są już wykończone po tylu miesiącach zimowania. Zacząłem je troszkę podlewać tutaj bardziej w domu, ale niekoniecznie powoduje to szybszy wzrost, no bo ponieważ jak sami wiecie, tego słońca nie jest jeszcze za dużo. Także zrobimy sobie dzisiaj szybciutko krótki przegląd, co tutaj się dzieje. Jak widzicie, <clears throat> musaturek mi tutaj troszkę obsycha. Ten listek ma ładny, powolutku wykręca kolejny. Musa Red Daka. Jak widzicie, bardzo powoli się wysuwa, wręcz za wolno, bo roślina chce już rozwijać listek, a jeszcze go nie wysunęła. Tam mamy Musa Acuminata Grand 9. Największą, jak widzicie, liść już idzie, jest pod sufitem. Tutaj kolejny wykręca środeczek. No i tam dalej na drugim planie jest Musa Acuminata Dwarf Cavendish, czyli ten duży. On tutaj ma około 1,70 m. Ma się całkiem nieźle.
Tu jak widzicie, Monsterka Alba, Alocasia Venti. Alocasia Venti ma się bardzo dobrze. Tutaj Colocasia Mainstream tak średnio zimują. Co wypuści liścia, to poprzedni umiera. Tutaj przyniosłem opuncje takie, które miałem malutkie, te mrozoodporne. Przyniosłem trochę do domu, no bo już takie marne były i jak widzicie zaczęły rozwijać kolejne sekcje. No i nawet jeszcze coś z nasionek wychodzi. Także tak. Tutaj mamy sterlicję Nikolaj, które kupiłem z półki śmierci. Jedna, druga, ta już puszcza drugiego liścia tutaj. Ten listek też jest rozwinięty u mnie i kolejny tutaj się wywija.
Tutaj mamy jakieś resztki z ćwiartki, jedne jeszcze z Maurelaska. Tu mamy welutinkę. Welutinka też już by chciała więcej słońca. Jak widzicie, nie zimuje za super fantastycznie, no ale żyje. Tutaj mamy Gros Michela, który był ścięty. Powolutku też wypuszcza nowego liścia. Tutaj Wam pokażę. Pewnie poznajecie. Sumatranka. Sumatrana Zebrina Royo. Oto prysków troszkę jest. Kropelek. Bardzo, bardzo powolutku wysuwa nowego liścia. Jak widzicie, stary usech. Muszę zrobić mu kosmetykę. Tutaj Musa Apple, te dwa liście. Musa Apple, muszę powiedzieć, że ładnie zimuje. Nie widzę większych problemów. Aruna Halensis, też ten listek usycha. Ten, że tak powiem, jest w średniej kondycji. No ale wypuszczę też świeżego liścia. Podejrzewam, że jeszcze trochę trzeba będzie go ściąć. Tak jak tutaj tego kolegę Helens Hybrid. Niestety zaczął mi gnić, więc został ścięty. No i tutaj go postawiłem na macie. Nie wiem, czy coś z niego będzie jeszcze. Zobaczymy. O, się okaże. Powiem Wam, że ciepła mata ratuje naprawdę życie bananom. Ale to zaraz Wam powiem dlaczego. Tutaj jest ta welutina, którą ostatnio przyniosłem ze szklarni. Jak widzicie, ona bardzo ładnie tutaj ruszyła. A tam mamy drugiego Red Duckę, który wypuścił tutaj na zimowli maluszka, który bardzo ładnie rośnie. No i tam mamy welutiny, takie biedne, dwie sztuki, które zimują tutaj od jesieni. No i tutaj mamy jeszcze papaję, która ma się całkiem nieźle. Straciła wszystkie liście, jak pamiętacie, po moim oprysku, ale już odbudowała koronę, także nie jest źle. Tam mamy, teraz Wam nie powiem, co to jest. Chwilę, muszę tutaj podejść bliżej, bo nie pamiętam nazwy. O, a, Bengal Tiger. Tutaj jest Bengal Tiger, też w miarę. No i dlaczego powiedziałem, że mata ratuje życie? Zobaczcie.
Musa AEAE, który praktycznie już mi zgnił, bo troszkę przesadziłem z podlewaniem. Ograniczyłem podlewanie do zera. Jak widzicie, stoi na macie grzewczej cały czas od półtorej miesiąca. No i myślę, że można stwierdzić, że się odbudował i że będzie żył. Także naprawdę warto, jak Wam jakiś banan umiera. Doświetlanie to raz, ale podgrzewanie podłoża jest bardzo ważne, bo na przykład ten Musa AAE wyglądał miesiąc temu właśnie tak jak ten tutaj pineczek tego Helensa. No i co tu jeszcze? Tutaj jest kilka tych małych maurolasków oddzielonych. Tu Wam pokażę trochę, jak figi już powoli startują. Musiałem je zdjąć, te butelki z główek, bo zaczęły mi pleśnieć. Tu mamy Rondo de Bordeaux. Tutaj jest Dottato. Tutaj Ice Crystal. Tutaj jest ta żółta od Darka, jeszcze się nie wybudziła. Peretta. Jak widzicie, no gdzieniegdzie jakieś drobne oczka wychodzą. Tutaj też mamy Perettę. Brown Turkey. No i Francesco. Także myślę, że parę sadzoneczek będzie. Tutaj jeszcze, jak widzicie, małe banany Essente Le Conchieti, 4 sztuki. Tutaj mam wysianego próbnie rącznika ze swoich nasion. Jak tutaj zobaczycie, już coś się pokazuje. Wychodzi. Wczoraj zauważyłem korzonki przy brzegu właśnie pudełka. Także mam nadzieję, że to był próbny wysiew, bo tych nasionek sporo zebrałem. Także tutaj jest tylko kilka, które były namaczane 4 dni, no i wysiane do ziemi. Tutaj mamy kanny. Tutaj mam po prostu wrzucone kanny mix, chyba ze 30 albo 40 ziarenek. Tak wysiałem po prostu w jedno miejsce, żeby zobaczyć, co z tego będzie. No i tutaj Polish Lady z moich nasionek też. Oczywiście wszystko to moje nasionka. Tutaj Pepino. Pepino już dostało ziemię, jak widzicie. Pierwsze jakieś zielone części roślinek już się pojawiają. No i co? Tutaj mamy albicję. Albicja też już wychodzi. No i tu mamy daktyla i karłatkę sadzoną. Tu Wam jeszcze pokażę ciekawostkę, ale o tym będzie osobny film. Miskant olbrzymi.
Tutaj są takie patyczki i sprawdzam, czy się ukorzenią. Także i tutaj są patyczki w wodzie, a tutaj są w ziemi. Także zobaczymy, czy coś z tego będzie. No, na tyle z mojej strony. Jak widzicie, roślinki już się nie mogą doczekać wiosny. Tym akcentem będę Was tutaj żegnał. No i oczywiście trzymam kciuki, żeby za wschodnią granicą wszystko skończyło się dobrze. Trzymajcie się, na razie. Cześć.